Nawet pracy.
Oczywiście możliwości, jak Państwo widzą, belek opryskiwaczy polowych są różne. Można oczywiście poskładać, porozkładać.
Zawsze zobaczcie, widzicie na tej belce czujnik, on właśnie trochę chroni przed ewentualną dotknięciem tych ramion do podłoża, bo mogłyby być uszkodzone te rozpylacze i dlatego to jest potrzebne, chociaż współczesne belki, tak jak ta krukowiaka, są znakomicie zawieszone i nie ma w zasadzie takiego niebezpieczeństwa, ale gdyby tu się znalazł, no to wtedy jest to zagrożenie.
Rozpylacz. Proszę Państwa, dodajemy jeszcze, że oczywiście komputerem, czy jego pracą, przepraszam, pracą steruje komputer Bravo 400S. Komputer w oparciu o sygnał GPS steruje 9 sekcjami belki w taki sposób, żeby nie powstawały niepotrzebne nałożenia. Oczywiście się cieczy opryskowej. Dzięki zastosowaniu ciągłego obiegu cieczy oprysk o właściwych parametrach pracy włączamy.
No i proszę Państwa, rozpędza się kolejny wspaniały zielono-czerwono-jasny potwór. To jest firma Puri, prezentuje nam opryskiwacz nazywający Pelikan.
Pelikan Max 6000, a więc również pojemność zbiornika 6-7 litrów. Belka podobnie jak poprzedni, szerokości roboczej. I komputer, który zarządza pracą opryskiwacza, jest też Bravo 400. Dodatkowo opryskiwacz posiada nawigację GPS oraz sektor, który jest sterowany przyciskami cyfrowymi. Mam też możliwość dwóch kamer do nadzorowania pracy poszczególnych elementów opryskiwacza.
3827 metrów, 3800.